Dzień dobry Podlaskie i wieści z Jagiellonii. Jagiellonia w Turcji, piłkarze w deszczu, Adrian Siemieniec na urodzinach, a ja tutaj z ekspertem naszym od spraw jagiellońskich, nie tylko jagiellońskich, przede wszystkim jeśli chodzi o regionalną piłkę, Kamil Jackiewicz, który nie tylko interesuje się podlaską okręgówką.
No nie tylko, witam wszystkich bardzo serdecznie, tak jak tutaj Przemek wspomniał, Kamil Jackiewicz. Oprócz okręgówki to, tak jak tutaj mówię, już od wielu lat interesuję się Jagiellonią, w ostatnich latach tak troszkę bardziej statystycznie, troszkę bardziej transferowo i piłkarsko. No to można podsumowywać.
No właśnie. Statystycznie najbardziej chyba można by powiedzieć, że Jagiellonia z dotychczasowych mistrzów Polski, jak do tej pory grając na trzech frontach, spisuje się najlepiej. Który z piłkarzy Jagiellonii ma największy twoim zdaniem udział, jeśli chodzi o statystykę, jeśli chodzi o punkt widzenia z trybun i punkt widzenia właśnie eksperckiego, ma największe zasługi w tym, że Jaga jest trzecia w tabeli, gra w Pucharze Polski i gra w Lidze Konferencji, zawędrowała aż tak daleko?
Moim zdaniem takim tutaj taki wybór jest też nieoczywisty, jeżeli chodzi o mnie, bo wielu powie, że będzie to Jesus Imaz, Afimico Pululu, czyli ludzie, którzy są odpowiedzialni za strzelanie bramek, kreowanie tych sytuacji. A ja powiem trochę inaczej, powiem Taras Romańczuk. A dlaczego? Po pierwsze, to jest mental, po drugie kapitan, po trzecie osoba, która trzyma wszystko z tyłu w ryzach. I po czwarte i najważniejsze, jak zabrakło Tarasa, no to Jagiellonia nie wygrała bodaj 9 spotkań z rzędu, miała problem pod koniec rundy jesiennej z wygrywaniem. Nie wygrywała tych spotkań, co prawda remisowała, ale wygranych nie było. I to wszystko zaczęło się w momencie, gdy Taras podczas przerwy na reprezentację, czy będąc na zgrupowaniu reprezentacji, doznał kontuzji. Potem już Jagiellonia nie grała tak dobrze, nie radziła sobie tak dobrze i przede wszystkim to się wszystko tak zaczynało troszeczkę rozjeżdżać.
No ale to nie brzmi zbyt dobrze, bo docierają do nas informacje, że Tarasa może na początku rozgrywek w lutym zabraknąć, bo jego kontuzja okazała się poważniejsza. Tymczasem w środku pola zaczyna się robić nam dziura, bo ubyło nam dwóch zawodników, którzy byli za to odpowiedzialni. Odeszło dwóch piłkarzy, którzy statystycznie, no cóż, mieli swój udział w tym, że Jagiellonia zdobyła Mistrzostwo Polski i w tej jesieni radziła sobie nadspodziewanie dobrze.
Na pewno tak, bo zarówno Nene, jak i Nguyamba, ten pierwszy w zdecydowanie większym stopniu, bo Nene przede wszystkim w rundzie wiosennej mistrzowskiego sezonu Ale także, jak wspomniałem, Aurelien Nguyamba, to są zawodnicy, którzy jak pokazywali się na boisku, jeżeli im wychodziło, no to naprawdę robili różnicę i tak jak jeszcze raz podkreślę, szczególnie Nene, ale gdzieś tam już działa nasz dyrektor sportowy, pan Masłowski, i tutaj fajne informacje docierają tam z tego świata takiego transferowego, plotkarskiego, że ma w Jagiellonii pojawić się niebawem w Turcji na testach pomocnik środkowy, taka szóstka, ósemka, prosto ze Stanów Zjednoczonych, człowiek, który tam jest wyceniany na 3 miliony euro. Wydaje się warunki jak na Polskę, jak na Podlasie, Białystok, no ogromne finansowe, które trzeba wyłożyć, ale z jakiegoś powodu się tutaj prawdopodobnie znajdzie.
No z tego, co tutaj przekazał nam portal Gol, okazuje się, że zawodnik, o którym w tej chwili rozmawiamy, 23-letni Amerykanin, który ma podwójne pochodzenie, obywatelstwo amerykańskie, niemieckie, urodził się w Teksasie, wychował się w Niemczech i tam też stawiał pierwsze kroki. W 2021 roku przeniósł się do Stanów Zjednoczonych. No i w tej chwili rzeczywiście przenosi się do Jagiellonii, odrzucił ofertę z Derby County, odrzucił ofertę z drugiej Bundesligi niemieckiej. Bardzo możliwe, że tego zawodnika zobaczymy, a zobaczymy go za darmo, bo 1 stycznia wygasł mu kontrakt z Filadelfią. No i teraz powstaje pytanie, no trochę trudno jakby w ciemno mówić, ale ubyło nam dwóch graczy, przybywa nam ten jeden, jedyny gracz. Twoim zdaniem, jakie szanse Jagiellonia ma w tym momencie, zakładając nawet, że Sławek Abramowicz zostanie, że nie zostanie wykupiony, tak nam takie wiadomości dochodzą z Jagiellonii, że nie ubędzie nam już żaden zawodnik. Jak oceniasz te możliwości, biorąc pod uwagę, że Tarasa może nie być jeszcze przez chwilę, a nas czekają w lutym aż 7 spotkań?
Na to wszystko to jeszcze też, żeby oceniać, jakie my będziemy mieli szanse, jak zespół będzie spróbował, to trzeba czekać, a przede wszystkim ważne będą teraz te dwa najbliższe tygodnie, bo nie sądzę, znając tutaj różne te plotki, znając zakusy dyrektora sportowego pana Masłowskiego, już wspomnianego przeze mnie wcześniej, że to jest koniec transferów. Mówi się gdzieś o takim mocnym nacisku na prawego skrzydłowego, prawego napastnika. Gdzieś tam w kuluarach słyszałem już jakiś czas temu, że Jagiellonia ponoć próbowała robić podchody i interesowała się pomocnikiem z Widzewa Łódź, no też pochodzenia hiszpańskiego. I tutaj jeśli chodzi o to, to nie wiem, na ile to jest aż tak mocno prawdopodobne i prawdziwe. Gdzieś temat na pewno był. Do tego też trzeba czekać na te kolejne ruchy, a myślę, że tych ruchów będzie kilka i ja na przykład widząc to, że z Jagiellonii skoro odchodzą piłkarze i odchodzą zawodnicy, którzy sami chcieli stąd odejść, ale też gdzieś tam jak Nguyamba ten kontrakt rozwiązany za porozumieniem stron, trochę też może nie tyle niespodziewanie, co wyszedł taki dodatkowy, bo nawet gdzieś tam w jednej z rozmów Dyrektor sportowy mówił, że oni chcą się, pozbyli się Halitiego, pozbyli się Nene i nie chcą więcej tych ruchów z klubu już jakby tworzyć, a raptem zrobił się taki właśnie temat z Aurelienem. Także też w drugą stronę myślę, że ten transfer, który teraz jest jeszcze niedogadany, tylko to oczywiście dalej jest bardziej na zasadzie plotek i domysłów, to nie będzie jedynym w tym oknie transferowym i dopiero jak ta kadra przystąpi już do rozgrywek, do tego pierwszego meczu ligowego z Radomiakiem u siebie, wtedy będziemy mogli coś mówić, choć pamiętajmy, że okno w Polsce trwa dłużej niż tylko do rozpoczęcia rozgrywek ligowych.
No właśnie, a jeżeli chodzi o poprzednią rundę, to która linia twoim zdaniem najsilniejsza, największe zasługi, jeżeli chodzi o sukcesy dla samej Jagiellonii? Bo były różne etapy w tej grze Jagiellonii. Były sytuacje, kiedy mieliśmy dziurawą obronę, wszyscy mówili, że tracimy mnóstwo bramek, co mecz stracimy tą bramkę. Potem moment, kiedy nagle okazuje się, że Sławek Abramowicz staje się barierą nie do przejścia, a potem mamy sytuację, kiedy mówimy o tym, że no, w Jagiellonii nie potrafimy strzelić gola, że zaczynają się problemy, dużo tych bezbramkowych remisów albo generalnie meczy, które gramy na zero.
To znaczy na pewno te przednie formacje, napad czy ofensywni pomocnicy to coś, co dawało nam gole, zwycięstwa, bramki i tutaj bym upatrywał tego takiego najmocniejszego naszego punktu. Obrona, nawet jak wiodło nam się dobrze, to i tak nie grała najlepiej. My regularnie traciliśmy bramki, nie jesteśmy tuzami od bronienia, traciliśmy te bramki zarówno w Lidze Konferencji, tam w eliminacjach do Ligi Mistrzów, Ligi Europy. Był czas, że oczywiście tych bramek traciliśmy mniej, zdarzały się mecze na zero z tyłu, ale jednak w tej obronie Jagiellonia nie radziła sobie najlepiej i też spowodowane jest to moim zdaniem tym, że ci środkowi obrońcy przede wszystkim jak Skrzypczak, Dieguez, Stojinowicz, gdzieś tam wiadomo był Haliti, oni cały czas rotowali, wypadali za kartki, wypadali z powodu kontuzji. Ta para stoperów, która powinna być najbardziej zgrana w całym zespole, nie miała czasu, by się zgrać. Jak przez dłuższy czas grali ze sobą Skrzypczak z Dieguezem, no to widać było tą współpracę. Jeszcze jak ciut przed nimi był Romańczuk, no to wtedy ten cały taki tercet, powiedzmy, dwóch środkowych obrońców i pomocnik na pozycji numer 6, no to byli ludzie jak monolit, oni się rozumieli bez słów. Jak wskakiwał ktoś nowy do tego tercetu, a jeszcze jak na koniec rozgrywek wypadł nam Moutinho, na którego tak wielu z nas też narzekało i psioczyło, że on gra tylko do tyłu, nie gra do przodu. Jak on wypadł, no to zobaczyliśmy, że to był naprawdę wartościowy zawodnik i że go brakuje. Dlatego też obrona jest taką naprawdę naszą piętą Achillesa, powiedzmy, i nad tym trzeba mocno pracować. A co do samego Sławka Abramowicza, to też tak się nie do końca zgodzę, że on był takim murem, ścianą nie do przejścia, bo nawet Oczywiście miał dobre mecze, ale nawet spotkanie w Celje pokazało to, że gdzieś tam mu brakowało, bo te bramki, które straciliśmy na wyjeździe właśnie grając na Słowenii, no to można było ich uniknąć, gdyby ten Sławek miał swój, powiedzmy, taki dzień konia.
Okej, a teraz zmiany nie tylko w kadrze, jeśli chodzi o graczy, ale mamy też w kadrze szkoleniowej. Do tych zmian doszło kilku. W trakcie rozgrywek odszedł specjalista od przygotowania fizycznego, potem analityk, w tej chwili jeszcze pojawiły się kolejne osoby, które przyszły, bo Adrian Siemieniec, który dzisiaj ma urodziny, ma nowego asystenta, ma nowego analityka, no i kogoś, kto przygotowuje zespół pod kątem fizycznym. Czy te zmiany twoim zdaniem mocno naruszą ten team, który przygotowywał Jagiellonię do mistrzostwa?
To znaczy, jeżeli chodzi o te przygotowanie fizyczno-motoryczne, no to ta zmiana nastąpiła już troszeczkę wcześniej. Co prawda tam Jagiellonia no jakby też troszkę grzecznościowo jakoś nie bardzo chciała o tym informować. Zostało to troszkę wyciszone w kuluarach, po co było tam się rozpisywać, że się z kimś rozstajemy, kogoś wymieniamy, no to tam ta zmiana już była wcześniej, więc i tak jakby patrząc przez pryzmat później dalszego naszego grania w sezonie po tym takim naprawdę złym okresie, gdzie przegrywaliśmy mecz za meczem w lidze, w eliminacjach do Ligi Mistrzów, Ligi Konferencji, czy tam Ligi Europy oczywiście, nie Ligi Konferencji, to później ten aspekt motoryczno-fizyczny był naprawdę na dobrym poziomie, bo my dotrwaliśmy, tak jak już na początku wspomniałeś, dotrwaliśmy do końca rundy jesiennej na podium, no zrobiliśmy jakiś tam awans do europejskich pucharów, gramy w Pucharze Polski dalej, więc zespół był nieźle przygotowany. Co do analityka, no to wiadomo, to jest człowiek, który ma dużo grzebać, ma zbierać mnóstwo informacji. No z jakiegoś powodu zdecydowano się na jego zmianę. Myślę, że w Jagiellonii już są na tyle dojrzali ludzie, którzy zarządzają klubem. Na tyle Adrian Siemieniec potrafi dobierać sobie ludzi do sztabu szkoleniowego, że wie, co robi. Jeśli chodzi o asystenta, to takie ja o tym przeczytałem może dopiero z 2 dni temu. Nie wiem, z jakiego powodu nie ma, czy ogólnie, czy nie będzie tam Rafała Grzyba, czy po prostu.
No, Rafał akurat jest w Turcji, natomiast nowy asystent, który się pojawił, zakładam, że to będzie kolejna postać, która będzie wspierała.
No to jeżeli rozszerzamy ten sztab szkoleniowy, no to chcemy jakby się rozwijać, iść do przodu, a to akurat dobry prognostyk.
No właśnie, a jeżeli chodzi o kwestię ogólnego wyniku Jagiellonii, 3 fronty, jesteśmy w 3 miejscach, podobno na 2 frontach nie da się wygrać, a już na 3 to wszyscy dookoła mówili o zatruciu.
pucharami, o różnych rzeczach, które się polskie kluby dotykały, jak grały w pucharach. No, Jagiellonia radzi sobie najlepiej z tych polskich klubów, bo jest najwyżej w lidze, a zawędrowała mniej więcej w to samo miejsce, w które zawędrowała Legia. Mam nadzieję, że się zawędrują na ten sam poziom, czyli awansuje do kolejnej rundy. Pytanie, czy możemy to, co osiągnęła Jagiellonia, traktować z niedosytem, apetyty były większe, czy powinniśmy się cieszyć? Bo w grudniu kibice, wychodząc z ostatniego meczu z Olimpią Lublana, słyszałem różne opinie. Jedni mówili, no tylko tyle brakowało włos od awansu bezpośredniego. Drudzy mówili, cieszmy się z tego, co mamy, bo gdybyśmy w sierpniu to widzieli, to bralibyśmy to w ciemno. A ty jak uważasz?
Gdyby Cercle Brugge nie strzeliło bramki tam w tej ostatniej kolejce, w ostatnich sekundach, minutach meczu bodaj z ekipą Başakşehiru i wyrzucając go w ogóle z rozgrywek, nomen omen Piątek no strzelał tam mnóstwo bramek, a i tak to nic nie dało.
Tak.
No to żeby nie ta bramka w ostatnich sekundach, no to by wszyscy kibice wychodziliby mimo tego nudnego i słabego meczu 0-0, wychodziliby z takim no, poczuciem tego, że ta misja została w 100% zrealizowana, zajęlibyśmy 8. miejsce w grupie, wyszliśmy byśmy dalej i bylibyśmy rozstawieni, mielibyśmy te dwa mecze mniej do gry w lutym. Ale jakby ktoś mi w sierpniu powiedział, nawet no w sierpniu czy na początku września, jak przychodziły te porażki wysokie z Ajaxem, z Bodo, że my w grupie, mając w rozgrywkach tych ligowych Kopenhagę, że wygramy w Kopenhadze, to bym powiedział, żeby wziął rozpęd z kilku metrów i głową w ścianę i później lodem przyłożył, bo ja przez te lata wszystkie widziałem już naprawdę wiele. Widziałem utrzymanie, które przy minus 10 punktach, widziałem drużynę grającą w pierwszej lidze i tam sobie nie radzącą, widziałem te sprzedane baraże z Arką Gdynia. Widziałem tą degrengoladę rok przed sezonem mistrzowskim, gdzie my w ostatniej kolejce w zasadzie utrzymaliśmy się w lidze. Jak teraz patrzę na tych kibiców, którzy dużo gadają w internecie, piszą, a na stadionie ich nie widać, bo my mamy duży problem w Białymstoku z frekwencją na stadionie, nie ma co się oszukiwać, to słuchanie takich ludzi, no to najlepiej wziąć jednym wpuścić, drugim wypuścić. Nie ma co się denerwować i przejmować takimi opiniami, bo na dobrą sprawę, patrząc na budżet i na to, w jaki sposób Jagiellonia przed sezonem przystępowała, czyli jeszcze z długami, z naleciałościami, z mnóstwami różnych kontraktów, które trzeba było wypełniać, a już dawno tych ludzi w klubie nie ma i tak dalej. A z tym, co jest teraz, no to my naprawdę zrobiliśmy wynik ponad stan. Dla porównania powiem, Jagiellonia na pensję swoim piłkarzom w sezonie 2023, 2024 czy w roku 2024 wydała mniej jako mistrz Polski grający w europejskich rozgrywkach na pensję piłkarzom i sztabowi szkoleniowemu, ogólnie ludziom związanym z klubem, wydała mniej niż Wisła Kraków, która oczywiście wygrała Puchar Polski, ale jest dalej, no na ten moment nie ma co się oszukiwać, średniakiem w pierwszej lidze.
To pokazuje skalę, za jakie pieniądze my zrobiliśmy jaki sukces.
No,
Jak ktoś narzeka, to naprawdę
oglądałeś chyba wszystkie mecze w tej rundzie Jagiellonii. Jeśli nie na żywo, a w zasadzie chyba prawie wszystkie na żywo, to w telewizji. Powiedz mi, który z meczy Jagiellonii był najlepszy, którym pokazaliśmy się ponad stan albo zagraliśmy i pokazaliśmy klasę, a który był meczem, w którym faktycznie było poniżej możliwości?
poniżej możliwości to łatwo wskazać mecz. On też był w takim trudnym okresie. Przegrana z GKS-em Katowice na wyjeździe. Tam to był straszny mecz, straszny do oglądania, straszny w ogóle.
A nie Lech 05?
Nie, bo na zdrowy rozsądek Lech był zespołem bardzo mocnym. Nam się w Poznaniu grało zawsze fatalnie. My byliśmy w okresie takim już totalnego podłamania, zmęczenia tym wszystkim, takiej strasznej niechęci. I to był ostatni mecz przegrany przez Jagiellonię. Później była ta długa seria taka bez porażki. Nie, GKS Katowice był zdecydowanie gorszy. Wynik ponad stan to na pewno Kopenhaga, bo no, niesamowity roller coaster taki i przede wszystkim bardzo cierpieliśmy i tam wyszedł taki wiara, siła, wola walki, taki charakter typowy, jak to w jednej z piosenek kibiców. I tak naprawdę tam piłkarsko, no jeżeli chodzi o ilość sytuacji, o tą grę indywidualną, no to Kopenhaga była zdecydowanie zespołem lepszym. A jeśli chodzi o takie nasze dobre mecze, no to typowo taki najlepszy mecz, jaki mogę sobie teraz przypomnieć, to mimo wszystko, że nie został wygrany, to chyba Raków. Tam zostaliśmy, no troszkę delikatnie mówiąc, skrzywdzeni przez sędziów, ale
To chyba przez VAR, albo właśnie jego brak.
przez jego brak, ale piłkarsko naprawdę byliśmy mocni na tle bardzo mocnego rywala, znaczy przede wszystkim mocnego i mądrego defensywnie, ale kreowaliśmy te sytuacje, tworzyliśmy je, tylko troszeczkę zabrakło szczęścia.
No i pytanie ostatnie podsumowujące. Jagiellonia w pucharach pierwszy raz tak na fajnym poziomie. Mamy przed sobą rundę wiosenną, w której powinniśmy wskoczyć, wrzucić większy bieg. Twoim zdaniem, co jest w naszym zasięgu, jeżeli chodzi, nie co byśmy chcieli, bo chcielibyśmy jak najwięcej, finał Pucharu Polski albo nawet Puchar Polski, Mistrzostwo Obrony Tytułu i być może nawet dotarcie gdzieś bardzo wysoko do pucharów. Ale co realnie jest w naszych możliwościach? Czy twoim zdaniem mamy szansę zagrać za rok znowu, znaczy w kolejnych pucharach, w kolejnym sezonie, nie za rok, w kolejnym sezonie? I jakie są szanse na powtórzenie tego wyniku sprzed roku, no właśnie sprzed 9 miesięcy już?
To znaczy ja uważam, że teraz mając no, w trzech różnych płaszczyznach rywalizując, będzie trudno je wszystkie utrzymać, a wręcz uważam, że to będzie niemal nierealne, nawet mi jako osobie, która jakoś tam mocno sercem i tym przeżywa te wszystkie spotkania.
To wydaje mi się, że tak, jeżeli chodzi o ligowy aspekt, my do samego końca będziemy liczyć się w walce o Mistrzostwo Polski i uważam, że zarówno Lech, który gdzieś tam jest teraz pierwszy, Raków, który się wzmacnia i ma ogromną chęć na to, by zdobyć mistrzostwo, będą miały z nami duże problemy, ale będzie to też zależne od tego, jak długo pogramy w Pucharze Polski i w Lidze Konferencji. Tak realnie patrząc na cały rozkład jazdy związany z tymi spotkaniami w lutym, uważam, że rywal, którym jest TSC Baćka Topola, jest jak najbardziej w naszym zasięgu, jak najbardziej do przejścia i bym się skłaniał do tego, że zagramy w tej 1/8 Ligi Konferencji tak czy siak. No i wyjdzie na to, że przyjdzie nam, no, znając nasze szczęście, rywalizować pewnie z Legią Warszawa.
No właśnie, z Legią czekają nas chyba, być może czekają nas wiosną 3 mecze. Liga, Puchar na pewno, no i być może Liga Konferencji jako trzy,
No to razem 4, no to, bo dwa, bo w Lidze Konferencji mecz i rewanż, tak?
tak. No właśnie, to który z twoim zdaniem tych meczy będzie najważniejszy? Gdyby przyszło nam grać 4 razy z nimi, który byś, jakbyś miał do wyboru obstawiać, który z nich jest w pierwszej kolejności do wygrania, to który twoim zdaniem powinniśmy się skupić?
Powiedziałbym, że skrajnie, skrajnie ważnym byłoby przy takim dużym natłoku spotkań wygrać mecz Pucharu Polski. Dlatego, że Puchar Polski jest najłatwiejszą drogą do europejskich pucharów i patrząc na to, jakie zespoły już z tego Pucharu Polski odpadły, no to drabinka czyści się sama przez się i tutaj moim zdaniem można byłoby taki mocny parol zagiąć. A najmniej bym się jednak skupiał na tym, co mówimy tutaj o Lidze Konferencji, dlatego że co byśmy nie zrobili, nawet jeśli byśmy trafili przeszlibyśmy Baćkę Topolę, trafilibyśmy na Legię, no to ten dwumecz to byłby dwumecz taki, który nie rozegrałby się i tak w jednym meczu. To o tym decydowałyby dwa spotkania i byłyby to dwa zupełnie różne mecze i tam też ogrom szczęścia i iloraz tego szczęścia to by naprawdę mógł być na wysokiej skali, bo przy większych pieniążkach mocniej nóżki się trzęsą i tak ja to odbieram. No to jest jak mówię, ten ligowy mecz z Legią Warszawa, on nie musi wcale decydować o niczym. Wielu mistrzów czy wicemistrzów przegrywało mistrzostwa nie właśnie z zespołami pokroju Legii, Rakowa, Lecha, bo tak jak pokazała nawet Jagiellonia, przegrała 5-0 z Lechem jesienią i co? I dalej te 5-0 to jest po prostu stracone 3 punkty i te 3 punkty nic nam nie robią, bo dalej jesteśmy w walce. Równie dobrze możemy wygrać z Legią, a na koniec wyłożyć się powiedzmy z jednym czy drugim klubem, które będą już zdegradowane. My spójrzmy teraz na tabelę nawet w Ekstraklasie.
Z kim my straciliśmy punkty? Z drużynami pokroju Śląska Wrocław, Puszczy Niepołomice. Oczywiście nic tym klubom nie ujmując, ale to są zespoły, które praktycznie zamykają tabelę, a my z nimi nie potrafiliśmy wygrać. Tam straciliśmy punkty, więc gdy mamy wygrać z Legią i ponownie stracić punkty z Słabeuszami, to będzie bardziej bolało.
Kamil, co jest bardziej nieprzewidywalne? Bo tak jak cię słucham, to tu się nasuwa mi wątpliwość. Podlaska okręgówka czy polska ekstraklasa?
Ja kiedyś powiedziałem tak, i to już ktoś mnie o to pytał, że jakbyśmy mieli pójść do Buka i tam byłoby postawienie klubów, złożenie par, 8 par i porównać z klubami do okręgówki, do każdego klubu w Ekstraklasie dałoby się odpowiednika przypisać z klasy okręgowej. I obie ligi są strasznie nieprzewidywalne, patrząc, choć teraz patrząc już na wyniki w Ekstraklasie, gdzieś ci faworyci coraz rzadziej zawodzą. Przynajmniej to jest taki trend z ostatnich może 2-3 lat, że te kluby potrafią wygrywać i potrafią przepychać, co prawda w brzydkim stylu te słabsze mecze, a w okręgówce to dalej może być tak, że pierwszy przegra z ostatnim i tak dalej. To oczywiście też, tylko na mniejszą skalę. Bardziej jednak jeszcze nadal jest bardziej nieprzewidywalna okręgówka.
Czyli, szanowni państwo, jakbyście chcieli czegoś się dowiedzieć o Jagiellonii, to słuchajcie naszych rozmów, subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie, a jeśli chcecie dowiedzieć się czegoś o okręgówce, to polecam gorąco okręgówkę na dywaniku, bo Kamil przepytuje wszystkich przedstawicieli każdego podlaskiego klubu z podlaskiej okręgówki. A wiosną, no cóż, zapraszamy na kolejne magazyny, bo będzie się znowu działo. Dziękuję bardzo. Przemysław Sarosiek.
Dziękuję, Kamil Jackiewicz. Pamiętajcie, kibicowanie ze stadionu, nie sprzed telewizora.
Dokładnie tak. Na stadion, szanowni państwo, ruszcie się z własnych domów. Jak już naprawdę nie ma innego wyjścia, to wtedy i tylko wtedy oglądamy przed ekranem.